A właśnie jedziemy z Tomkiem i Zowitą. Hej. <laughs> Do Marsa Alam odwiedzić Sylwię, zobaczyć. And you? <laughs> Hi. Tak, jedziemy do Marsa Alam właśnie odwiedzić Sylwię. Sylwia nas zabierze w fajne miejsce na owoce morza. Zobaczymy, co tam jest na miejscu, także dzisiaj spędzamy wieczorek tam. Przed chwilą właśnie Sylwia nam umówiła gościa, który po nas podjechał i który nas tam transportuje. A przed chwilą pojawiła się jakaś dziwna, inna taksówka, która nas zaczęła straszyć różnymi dziwnymi rzeczami, że u nich tam jest bezpiecznie i tak dalej, ale my jedziemy dwa razy taniej do Marsa Alam, nie będziemy przepłacali. Dlatego słuchajcie, jeżeli wybieracie się do Marsa Alam na nurkowanie, to mogę wam z ręką na sercu polecić właśnie Marsa Blue. Kontakt z Sylwią, ona wam tutaj podpowie, jak co najlepiej zrobić. Z nią macie pewność, że będziecie nurkowali w samych najpiękniejszych miejscach. Ale mam nadzieję, że dzisiaj się uda jeszcze z nią nagrać wywiad, gdzie opowie swoją historię, opowie, jak tutaj trafiła, założyła własny biznes, jak się tutaj w Egipcie mieszka. Bo rzadko się spotyka, żeby blondynka z Europy przyjechała do Egiptu i <laughs> otworzyła tutaj swój biznes, także mam nadzieję, że Sylwia się podzieli z wami tą swoją historią. Właśnie dojechaliśmy do Marsa Alam. Okazuje się, tak jak nam tutaj kierowca powiedział, że znajdują się dwie takie większe ulice, parę sklepów i tak dalej, ale wystarczy, bo jest bardzo kameralnie. Przed chwilą właśnie byliśmy w sklepie i tak jak wam wcześniej mówiłem, znajomi poskładali zamówienia i cały wagon papierosków jedzie do Polski. Także wszyscy będą obdarowani. Zapłaciłem za taki dziesięciopak Malborasów 30... Jest. <laughs> Zapłaciłem za taki dziesięciopak 32 dolary. Także no to gdzieś wyszło za paczkę tam koło, no wcale tak tanio nie wyszło, no ale tego. Ale z racji tego, że my w Polsce nie mamy czegoś takiego, no to mogę po prostu znajomych tym poczęstować. Tutaj mnie pan już jakiś napastuje z lewej strony. My czekamy na Sylwię i zaraz właśnie uderzamy na jedzonko. A szkoda, że mogę tylko 10 paczek przywieźć, bo chyba tylko właśnie jeżeli chodzi o poza Europą, to my tylko 200 sztuk papierosów możemy przywieźć, nie? No. Także niestety więcej nie mogę, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
No w ogóle taka ciekawostka, słuchajcie, że 3 lata temu bodajże 3, ale urwał. 3 albo 4 lata temu, jak byłem w Hurghadzie, no nie dają mi powiedzieć. 3 albo 4 lata temu, jak byłem, a kurczę, ale kurczaki, zobaczcie. No, takie kurczaki trzymają w klatkach, nie wiem, co oni tutaj z nimi robią. Mniejsza. Ale chciałem właśnie powiedzieć, że 3 lata temu, jak byłem w Hurghadzie, to podszedł do mnie gościu i dwóch mi chyba Egipcjan powiedziało, czy nie jestem od nich, bo wyglądam jak Egipcjanin. I wyobraźcie sobie, że ostatnio jak byłem z Sylwią na nurkowaniu, siedzieliśmy na butlach, przyszedł taki żołnierz właśnie z armii egipskiej i do Sylwii kolegi się spytał, czy ja dzisiaj pracuję z nim, bo myślał, że jestem właśnie Egipcjaninem i że tak ponoć wyglądam. Także słuchajcie, dajcie znać, czy jest jakieś podobieństwo, <laughs> czy to tylko im na miejscu się tutaj wydaje. Może wiecie, może jak się opalę, może jak jestem opalony i tak dalej, no to rzeczywiście jakąś tamtą urodę egipską można by podpiąć. Tym bardziej, że jestem łysy i tak dalej, zarost, także. Sylwia, wyglądam na Egipcjanina, wypowiedzcie do kamery.
No, ja mówią, że tak.
Mówią, że tak, czyli tutaj macie potwierdzenie. Tutaj ekipa teraz podeszła na trzcinę. O, piesek mnie obwąchuje. Co tam? Co tam? No, ekipa właśnie tutaj podeszła, teraz wypić sobie trzcinę cukrową. Ja nie piję, bo to jest za słodkie dla mnie. Nie przepadam. Nie. <laughs> Mówią, że dla mnie zamówili, ale nie wiem, próbowałem tego parę razy. Jest bardzo dużo osób, które się tym zachwycają. Ja jakoś nie, ale zobaczcie, jak to wygląda.
Iga, wersja wyciskaki.
To Jowita, powiesz mi tego do kamery, co tam się odbywa za kotarą? Z tym panem rzeźnikiem?
Pan rzeźnik przyprowadza krówkę, zasłania prześcieradłem, dobrze mówię?
Tak.
Kładzie łepek krówki na drewnianym czymś i siekierką go odcina. Koniec.
Tutaj na ulicy, tak?
Tak, tam jest pan. W białym fartuchu.
W białym fartuchu, pan cały krwią pobrudzony. Tam chyba nawet się w misce myje, z tego co widzę, także... No taki mamy klimat, no.
Lin! A?
No dobra, robimy kolejne podejście do tego.
Pies mnie liże w kolano.
No nie, no powiem wam tak, ja naprawdę lubię słodkie rzeczy. Ja naprawdę lubię słodkie rzeczy, a to jest przeruklo. Tak jak jest wielu ludzi, którzy na przykład nie jedzą tak słodko, jak ja potrafię się najeść, tak dla mnie jeden łyk tutaj to jest...
Co? To słodkie?
Fantastyczne. It's great.
Nie słodkie ci? Super. Słodkie jak jasna cholera.
Kiedyś mogłam to pić wiadrami, teraz tak.
Zdrówko.
Ej.
Cheers.
No, zdrowie, bo.
Na budowie.
Zdrówko.
Ej, pies mnie polubił i mnie liże całą. No fajny jesteś.
Ten pies chyba wszystkich lubi.
No nie da się ukryć, jest słodkie.
Chcesz?
Ale jest takie, wiesz, horrendalne.
Ale pyszne.
No, macie coś takiego, co w hotelu nie spróbujecie, nie?
No nie, no a w ogóle no robienie tego to było coś
No.
Co mnie liżesz?
pięknego. Ja nie sądziłem, że można takiego kija wsadzić do maszyny.
No.
Ej, uciekaj.
Ile takie jedno? Kosztuje?
Nie wiem, 4 kosztowało euro. No to
Sylwia zabrała nas ponoć w najlepsze miejsce z owocami morza, w Marsa Alam, także zaraz się przekonamy, czy mówiła prawdę, czy tylko ściemniała. Jemy kreweteczki, kalmary, dostaliśmy sosiki, sałatki, także testujemy. My już wracamy z kolacji, najedzeni. Zjedliśmy przepyszne kalmary, naprawdę były bardzo dobrze przyrządzone. Krewetki w ziołach, w warzywach, także naprawdę smakowało, było pysznie. Teraz jeszcze kupić jakieś pamiątki tutaj. O, tutaj otworzyli jakieś miejsce, coś a la plac zabaw, zobaczcie. A i zobaczcie, jakie tutaj w ogóle auto jest. Nie wiem do końca, co to jest za auto, ale wygląda fajnie. Cisza.
Oni dopiero o 10 będą wiedzieć, o której mają test.
Aha, hi, hi.
If you like Ramses, I have Ramses as well. I have this one look.
Look this one with children.
No to ty wybierz.
Nie, poczekaj. To jest strasznie ciężko.
To się trzeba rozejrzeć, bo to jest tyle rzeczy, nie?
If you like the elephant small size, like this.
No, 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 no elephant.
No elephant. Which one like something pharaoh or
Czekaj, bo ja chyba z zewnątrz widziałam coś.
like this one.
This is the new song.
New song, yes?